Apenas, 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 he parado. Con un grito de esperanza. Apenas, apenas, he parado. Con un grito de esperanza.
Co prawda, kochani, u nas bardzo, bardzo długo. Aczkolwiek na pewno z kilkukrotnym numerem jeden. La Esperanza. Top, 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 model! Trzy, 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 góra, góra, góra. Ja, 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 ja.
Młody. We gdzie indziej go zaparkuj, bo tu jak będą po procentach, to ci się w ten samochód walą.
Dobra, dobra, dzięki. Kurde, gdzie tu zaparkować? O dobra, wezmę tu z drugiej strony stanę. Witam was. No dziś to tak na szybko, bo lecę na Sylwestra do nowej remizy w Krzczekowie. Ale powiem wam, że fajne ją zrobili na górze sala. Jakieś światełka świąteczne. Nie no, fajne. Dobra, biegniemy szybko.
Młody, szybko, bo już wódę polewają.
Ale fajna muza. Tańczmy i pijemy. Pijemy za zdrowie. Na nowy roku. Pijem. Pijemy. I jeszcze, i jeszcze.
Na nowy rok zdrówka, panowie. Zdrówka. Żeby w polu się lepiej robiło.
Jest fajne, zabawa jest. Idziemy wszyscy tańczyć i pić do rana. Ha, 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 ha.
Pijemy za zdrowie. Na nowy roku. Pijem. Pijemy.
He parado.
Widzowie, powiem wam, że taka jedna mi się tu spodobała. Idę do niej zagadać. Hej piękna, co tam słychać? U ciebie. Chcesz do tańca?
Chyba sobie żartujesz. Najpierw to musisz otrzeźwieć.
No nie daj się prosić.
No właśnie, więc spadaj.
Noż, kurde, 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 idę się napić, nigdy, nikogo nie znajdę. Ludzie, ludzie, zaraz północ, no nie słyszą. Dobra, ja idę. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Szczęśliwego nowego roku, widzowie. Ale ładnie strzelają. Panie, szczęśliwego nowego roku i zdrówka w nowym my. Dobra, idziemy się jeszcze napić? Hehehehe.
Chwila, widzu, zanim odcinek. Jeśli moje odcinki ci się podobają, zostaw suba z dzwonkiem i łapkę w górę, bo siedemdziesiąt procent osób oglądające moje filmy tego nie robią. Z góry wielkie dzięki.
Ojeju, ale się upiłem. Kurde, ale mnie łeb boli. Idę na pieszo. O kurde. Ma. Ała. Kurde, ale ślisko? Witam was, no wreszcie otrzeźwiałem. Trzeba przejść się po samochód do remizy, bo zaraz jadę na gospodarstwo dziadka, bo wujek mi powiedział, żebym przejął gospodarstwo dziadka. No i wujek mi załatwił ekipę budowlaną, co zburzą dom i chyba stodołę. Więc śpieszę się. A no i co do tego naszego nowego traktora. To kasy nam na niego na razie nie starczy, a mamy jeszcze kredyt, więc na razie nie kupimy. Ale na tą chwilę będę cały czas pomagał wujkowi, bo wolałbym te gospodarstwo przejąć niż tamto. Powiem wam, że ślisko. Spróbuję bokiem pojechać.
Be mighty good girl, living like slave to the world. And I thought you should know. Coming up with nothing to show. Mama, no more charades. Said it ain't gonna play. What do you see? Is anybody looking for me?
A no i bym zapomniał. Kupiec powiedział, że nie chce tej starej trzydziestki i że mu się nie chce po nią przyjeżdżać, więc mu jeszcze musieliśmy kasę oddać. Więc już w ogóle jesteśmy z kasą do tyłu.
Chwila. Widzu, zanim odcinek. Jeśli moje odcinki ci się podobają, zostaw suba z dzwonkiem i łapkę w górę, bo siedemdziesiąt procent osób oglądające moje filmy tego nie robią. Z góry wielkie dzięki.
No witam pana. Pan tu z kolegą przyjechali do mnie, żeby zburzyć dom.
Tak, tak, już rozstawiamy zaraz sprzęt. I zaraz przyjedzie ciężarówka po ten gruz.
Dobra, dobra, to ja idę na podwórko.
Dobrze, tylko niech pan uważa, żebyśmy panu nic nie zrobili.
Dobra, dobra.
Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my Fantasies fly away, but my feelings make me stay. I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time lover.
Dobra, widzowie, ja się z wami żegnam, bo trochę przykry moment dla mnie. Tyle wspomnień. Ach, dobra, pa. Szczęśliwego nowego roku dla was.
In a way, like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin. Come.